Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry od wydawnictwa Rebel Star Wars Pałac Jabby. Gra jest w woreczku, milutkim woreczku, niewielkich rozmiarów. Jest idealna, żeby ją ze sobą zabrać gdzieś na wyjazd, wrzucić w plecak, w torebkę, gdziekolwiek. Zobaczcie, tutaj ma ściągacz, dzięki czemu nic nam się ze środka nie wysypie. Jest to gra karciana. Mamy tutaj również żetony i oczywiście instrukcje. Wszystko to się mieści bez problemu w tym woreczku. To są żetony zwycięstwa. Z kart mamy karty postaci, jest ich dziewiętnaście. Mamy również karty celów, cztery karty celów i sześć kart pomocy, które każdy z graczy będzie miał u siebie. Gra jest przeznaczona dla dwóch do sześciu graczy. Przed rozpoczęciem gry każdemu z graczy rozdajemy po karcie pomocy, reszta jest odkładana. Karty postaci tasujemy, tworzymy z nich zakryty stos w zasięgu ręki każdego gracza. Kładziemy nasz stos na środku, wierzchnią kartę kładziemy obok, zakrytą. Jeżeli gramy w dwie osoby, ja tutaj przygotowałam akurat grę na dwie osoby, to odkrywamy trzy wierzchnie karty i kładziemy je też tutaj gdzieś na środku, obok zakrytej talii. Każdy z graczy bierze również po jednej karcie, którą ma w ręce i losowo wybieramy jedną kartę celu. Ja Wam może pokażę, jakie cele mamy w grze. To jest cel pierwszy, cel drugi, cel trzeci i tutaj każda karta ma coś innego. I cel czwarty. Rundę wygrywa gracz, który ma najwięcej kart z takim symbolem. Każdy cel to jest coś innego, co jest super, bo za każdym razem możemy mieć inne rozstrzygnięcie końcowe gry. Losowo dobieramy sobie kartę celu i kładziemy też gdzieś tutaj w obszarze gry. Resztę kart odkładamy do woreczka. Trochę sobie odsuniemy, ponieważ potrzebujemy większy obszar gry. Pierwszy gracz dobiera jedną kartę i jedną z tych kart, które trzyma w ręce, będzie musiał zagrać tutaj w swoim obszarze gry. Może je rozpatrzyć, zastanowić się, którą z kart chce zagrać, analizując przy tym cel. Jeżeli na przykład zagrałabym Luka, wybierz innego gracza. Jeśli wybrany gracz ma na ręce kartę z takim symbolem, odpada z rundy. No i jeżeli wybrałabym tego gracza, a on miałby taki symbol, akurat ma, no to odpadłby z tej rundy. Ten gracz do końca tury, czyli gdy reszta graczy będzie zagrywać karty, on jest omijany, Jego kolejka jest po prostu pominięta w danej rundzie, no bo odpadł. Gdy wyczerpie nam się talia kart, wtedy rozpatrujemy kartę celu. Sprawdzamy, który z graczy osiągnął cel, ten gracz wygrywa. Każda z postaci ma jakiś inny efekt, jakieś inne działanie, które ma wpływ na przebieg gry, ale również na innych graczy. Zobaczcie, jakie przepiękne ilustracje są na tych kartach. Cudo, po prostu cudo. Gra graficznie zachwyca. Jest to dość szybka gra, ona trwa kilka rund, ale całkiem szybko się je rozgrywa. No i tak jak już mówiłam, idealna do zabrania ze sobą gdziekolwiek w podróż za sprawą woreczka, w którym to wszystko się mieści. Żetony zwycięstwa będziemy je otrzymywać na końcu rundy. Gracz, który wygra rundę, będzie zdobywał żetony, a kto wygra rozgrywkę, o tym decyduje ilość graczy, która zasiada przy stole. Tutaj mamy wszystko rozrysowane. Im więcej graczy, tym mniej punktów żetonów zwycięstwa potrzeba do wygrania. Star Wars Pałac Jabby jest to gra, którą pewnie chętnie zagrają miłośnicy sagi Gwiezdnych Wojen. Jest dość prosta, rozgrywka trwa szybko, no i wszędzie możemy ją ze sobą zabrać. Więcej o grze przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.